Przy kominie o 6 rano zdjęcie twoje w dłoni mam. Płoną wszystkie wspomnienia o tobie, myślę o tobie sam. Przy kominie o 6 rano serce moje w kawałkach to twoje wszystkie obietnice są puste, puste słowa, pusty dom. Przy kominie o 6 rano zdjęcie twoje w dłoni mam. Płoną wszystkie wspomnienia o tobie, myślę o tobie sam. Przy kominie o 6 rano serce moje w kawałkach to twoje wszystkie obietnice są puste, puste słowa, pusty dom. Oh, oh, oh. Twój blask zadał mi ten ból, męczy mnie życie, więc ukrywam żal. Proszę wyjdź, weź ze sobą trud. Nieważne, że prosiłem, ty już to wiedziałaś. Uparcie w tym trwałaś, ciągle mnie traciłaś, gdzieś we mgle szukałaś. Gdyby nie ten twój miły, słodki głos, upadłbym po raz ostatni na samo dno. A gwiazdy spokojnie spadały, jakby były dla mnie. Za każdym razem moim życzeniem było nie stracić cię, ale już dłużej nie wytrzymam. Sam się tym zadręczam, lecz ty już nie jesteś moja.
Słoneczko ładnie świeci, aż normalnie praktycznie nie mogę patrzeć w stronę kamery. Liście na drzewach już się złocą. W ostatnim odcinku mogliście zauważyć, jak zaprawialiśmy pszenicę na własne potrzeby siewu. W ostatnim czasie przyjechał do nas kwalifikowany materiał siewny z gospodarstwa nasiennego Tomasz Kozar. Jest to nasz lokalny dostawca materiału siewnego, kwalifikowanego. Na początek przedstawimy Wam naszą gwiazdę odcinka, a mianowicie naszą nową pszenicę. I co? W dzisiejszym odcinku siew, także zapraszam Was na nowy odcinek, na nowy materiał na naszym kanale. Mamy tutaj odmianę ILUMINACJA, jest ona z hodowli DANKO, jej MTZ, czyli masa 1000 ziaren, to około 46 gramów. Odmiana jest dość świeża na rynku, ponieważ została zarejestrowana w 2024 roku. Ponadto norma wysiewu waha się od 150 kg do 180 kg na hektar. Bardzo ważnym wskaźnikiem względem wysiewu pszenicy jest oczywiście termin wysiewu. Jeżeli mamy intensywną technologię wysiewu, mamy również wczesny termin wysiewu, to tą normę możemy zmniejszyć o 10%, a jeżeli termin wysiewu mamy późny już jak na dany region, na przykład Polski, to taką normę zawyżamy o 10%.
Iluminacja tak naprawdę nie była jeszcze nigdy zasiewana w naszym gospodarstwie. Jest to odmiana, jak wspomniałam, świeża, nowa, także będziemy ją testować w naszych warunkach polowych. Dzisiaj dzień typowo przeznaczony na siew. Nie wspomniałam jeszcze o jednej ważnej kwestii, a mianowicie zaprawie, jaka została zastosowana przy zaprawieniu pszenicy. Mamy tutaj nawet karteczkę, że materiał został zaprawiony środkiem ochrony roślin Kinto Plus z firmy BASF, czyli bardzo popularnym środkiem do zaprawiania w nasiennictwie. Tutaj od razu świeży luk na pszenicę. Jeszcze na rękawicy Wam pokażę, jak kształtują się nasiona, jak są zaprawione. Chociaż już na pierwszy rzut oka widać, że no naprawdę jest to ładnie zaprawiona pszenica, nie ma tutaj żadnych zanieczyszczeń. Wercia driverka również na swoim miejscu, także zaraz wchodzę na siewnik i będziemy zasypywać kosz w zbiorniku. Z siewnika wypuściliśmy poprzednią odmianę, jaka była właśnie wysiewana przed chwilką i teraz już nam Werka podjeżdża z naszą iluminacją, także lecimy zasypywać. O, idealnie nam podjechała. Widać operatorka, lata praktyki.
Kominie o 6 rano, zdjęcie twoje w dłoni mam. Płoną wszystkie wspomnienia o tobie, myślę o tobie sam. Przy kominie o 6 rano, serce moje w kawałkach to. Twoje wszystkie obietnice są puste, puste słowa, pusty dom, pusty dom.
Zobaczcie, mamy już naszą iluminację w zbiorniku. Jak wspomniałam przed chwilą, żadnych tutaj zanieczyszczeń nie ma, ziarna są pełne, ładnie pokryte zaprawą, także zobaczymy, co ta iluminacja pokaże nam w sezonie 2025. Przez ostatnie 2 lata są dość ciężkie ze względu na warunki pogodowe. Ceny również nie kształtują się dobrze, ale jednak coś w tym polu trzeba siać. No i tak to wygląda. Zaraz robimy próbę kręconą, aby norma wysiewu była odpowiednia.
Twój blask zadał mi ten ból. Męczy mnie życie, więc ukrywam żal. Proszę wyjdź, weź ze sobą trud. Nieważne, że prosiłem, ty już to wiedziałaś. Uparcie w tym trwałaś, ciągle mnie traciłaś. Gdzieś we mgle szukałaś. Gdyby nie ten twój miły, słodki głos, upadłbym po raz ostatni na samo dno.
A gwiazdy spokojnie spadały, jakby były dla mnie. Za każdym razem moim życzeniem było nie stracić cię, ale już dłużej nie wytrzymam. Sam się tym zadręczam, lecz ty już nie jesteś moja. Przy kominie o 6 rano zdjęcie twoje w dłoni mam. Płoną wszystkie wspomnienia o tobie, myślę o tobie sam. Przy kominie o 6 rano serce moje w kawałkach to. Twoje wszystkie obietnice są puste, puste słowa, pusty dom, pusty dom. Pusty dom, pusty dom.
I jedziemy na działkę w sumie bardzo blisko domu. Na tej działce w tym roku były buraczki ćwikłowe. Buraczki w zeszłym tygodniu zakończyliśmy. W sumie został ostatni załadunek, dlatego też Wercia nam doprawiła ładnie glebę. Zobaczcie, jak na stole. Dzisiaj rano został wysiany tutaj nawóz, a teraz właśnie zajeżdżamy z Wercią. Na sam początek, aby wszystko poszło sprawnie, tak jak sobie to wyobrażamy, musimy sprawdzić siewnik, czy wszystkie leje nam wysiewają pszenicę. Pogoda piękna. Liczę, że równie taka pogoda będzie przy kopaniu marchewki, ale Werka podniosła mi wysoko siewnik, także z łatwością będzie można się dostać tutaj między talerze z łapką i posprawdzać, czy aby na pewno każda sekcja nam wysiewa. I lecimy, sprawdzamy każdą sekcję po kolei, czy wszystko nam się nie zapchało przypadkiem. Wtedy by było nie za ciekawie, jeżeli okazałoby się później, że mamy wysiane co któreś. Mieliśmy taki przypadek rzepaku, także tym bardziej byśmy tego nie chciały. Wercia dzisiaj będzie duchem, bo się nam dziecko strasznie przeziębiło i chyba nie chcielibyście usłyszeć jej głosu. To znaczy, może chcielibyście usłyszeć jej głos, ale moglibyście się przerazić, bo dziecko tak pieje, więc nie będziemy nawet jej męczyć. Niech się dziecko wyleczy, dopiero ją zaprosimy tutaj, aby mogła z wami sobie porozmawiać. O, jakaś sarenka sobie nawet w oddali chodzi. Także naprawdę takich warunków sobie życzę do kopania marchewki. Bezwietrznie słoneczko, umiarkowana ilość wilgoci. No czego można chcieć więcej? O, i jeszcze ujęcie z tyłu. W takiej glebie nawet pszenica będzie miała łatwiej, aby się przebić. I może wy tego nie zauważycie, ale ja to widzę, bo tam leci sobie New Holland z naszym nowym orkanem, co oznacza tylko jedno, że kolejną naszą pracą Weronisia będzie kopanie właśnie marchewki. Ale w sumie lepiej to zrobić wcześniej, kiedy warunki pogodowe są odpowiednie, bo już tak naprawdę jesteśmy coraz bliżej przymrozków, no i może tego pierwszego śniegu, którego na razie nie wyglądamy. W sumie wzięłam sobie dzisiaj również drona, aby pokazać Wam to z góry, z lotu ptaka. Świeżo wysiana rola, to jest naprawdę ten widok. Jak to się mówi, ten widok zabiera dech w piersiach. Tutaj Wam jeszcze rzucę jedno ujęcie, abyście mogli sami to zobaczyć. Chociaż obraz tego zbytnio nie oddaje. Podam Wam tutaj jeszcze na ekranie kilka informacji odnośnie iluminacji. Może Wy również będziecie chcieli ją zasiać u siebie. W tym sezonie może, chociaż mamy dopiero tak naprawdę październik, także pszenicę my przecież wysiewamy też i w listopadzie, i w grudniu <laughs> czasami było. Może się również zdecydujecie na tą odmianę. Zapowiada się fajnie. Ziarenka tej odmiany są troszkę drobniejsze niż w poprzednich odmianach, które miałyśmy u siebie, chociaż patrząc na przykład na jedną z pszenic, którą mieliśmy z hodowli Smolice, no to też była drobna, ale jednak na plonie nie było widać znacznej różnicy. I tak się sieje te hektary na nawigacji, paznokcie zrobione, rzęski zrobione. Nowoczesna rolniczka, proszę bardzo. Gdzie te paznokcie mają się zabrudzić? A ja zawsze powtarzam, że my wodę w domu mamy, także nawet jeżeli się zabrudzimy, to też mamy wodę do pralki, także nie musicie się o to martwić. Wercia ma na sobie bluzę naszą z naszym logotypem. I w sumie nasza kolekcja odzieży na naszej stronie internetowej również niebawem się pojawi. W chwilę obecną możemy Was zaprosić do zakupu naszych miodków. Mamy aktualnie aż 8 rodzajów i wielokwiatowy, i wielokwiatowy leśny, gryczany, spać leśna. Także naprawdę dla każdego coś słodkiego, słodkiego oczywiście naturalnego, ponieważ są to miody naturalne. Także w pierwszym komentarzu pod filmem podepnę Wam oczywiście link do naszej strony internetowej, a jeżeli chcecie wpisać ją sami, to oczywiście jest to dość prosty adres, ponieważ grzałoga.pl, także zapraszam Was serdecznie. Na naszej stronie internetowej, tak już kończąc moją myśl, również pojawi się nasz autorski kalendarz. Będzie to już chyba 6. edycja, także jestem ciekawa, ile osób jest z nami od początku, kto zbiera wszystkie nasze kalendarze. Tak zerkam kątem oka na ten siewnik i Wam powiem, że czym szybciej skończymy to siać, ale to wiadomo, trzeba najpierw jeszcze wykopać marchew. Tym dla nas lepiej, bo jak patrzę na ten wał, to jego się nie da normalnie umyć, trzeba będzie po prostu to skrabać. Z ziemi po prostu tak nakleiło na niego. No, także ze 2 godzinki Na pewno to zajmie. W sumie nie tylko liście się złocą na drzewach, ale i również kukurydza, nawet tam w oddali widać, że kukurydza już nabiera ten swój odpowiedni złoty odcień. Wilgoć na pewno też z ziaren się ulatnia. My już pierwsze badania swojej kukurydzy robiliśmy, jednak wtedy było zdecydowanie za wcześnie. Także ja się z Wami żegnam, wszystkim rolnikom oraz innym osobom, które nie są związane z rolnictwem. Życzę udanych pracy. Wszystkiego dobrego dla Was, a my z Werką już będziemy kończyć daną działkę i też będziemy zawijać do domu. Także jeszcze raz wszystkiego dobrego. Widzimy się w kolejnym odcinku na naszym kanale. Subskrybujcie nasz kanał, lajkujcie, komentujcie oraz klikajcie dzwoneczek, aby być z nami na bieżąco. Także do zobaczenia. Pa, pa!
Uparcie w tym trwałaś, ciągle mnie traciłaś, gdzieś we mgle szukałaś. Gdyby nie ten twój miły, słodki głos, upadłbym po raz ostatni na samo dno. A gwiazdy spokojnie spadały, jakby były dla mnie. Za każdym razem moim życzeniem było nie stracić cię, ale już dłużej nie wytrzymam. Sam się tym zadręczam, lecz ty już nie jesteś moja. Przy kominie o 6 rano zdjęcie twoje w dłoni mam. Płoną wszystkie wspomnienia o tobie, myślę o tobie sam. Przy kominie o 6 rano serce moje w kawałkach to. Twoje wszystkie obietnice są puste, puste słowa, pusty dom, pusty dom. Pusty dom, pusty dom. Przy kominie o 6 rano zdjęcie twoje w dłoni mam. Płoną wszystkie wspomnienia o tobie, myślę o tobie sam. Przy kominie o 6 rano serce moje w kawałkach to. Twoje wszystkie obietnice są puste, puste słowa, pusty dom.